Orzeźwiająca herbatka, lemoniada z kwiatów czarnego bzu. Oczywiście musimy na początku zerwać kwiaty. W słoneczny, suchy dzień, albo rano, kiedy nie ma już rosy, albo po południu. Pamiętajmy, żeby wybierać kwiaty z takich miejsc, no, nie do końca zanieczyszczonych, chociaż to jest naprawdę bardzo trudne. I oczywiście dzisiaj o przepisie z świeżych kwiatów, ale pamiętajmy, że te kwiaty można mrozić i można je też suszyć i później takie ususzone kwiaty w taki sam sposób możemy przygotować. I tutaj potrzebujemy kilka baldachimów, zalewamy je litrem wrzątku, parzymy przez dziesięć piętnaście minut. Możemy dodać oczywiście mięty i tutaj naprawdę bardzo polecam dodanie mięty, albo w czasie tego parzenia, albo po tym, kiedy wystudzimy ten napój. Studzimy, odcedzamy, dodajemy soku z cytryny do smaku. Im więcej według mnie, tym lepiej, ale to już moja opinia. Albo też kilka plasterków limonki. I mamy doskonały napój, herbatkę z kwiatów czarnego bzu i najlepiej właśnie mięty i soku z cytryny. Oczywiście możemy to dosłodzić tutaj wedle uznania, czy to będzie miód, czy też jakiś słodzik. I mamy doskonały napój orzeźwiający. Przechowujemy w lodówce. Ja polecam go podawać schłodzonego i jeszcze raz zaznaczę, kiedy ususzymy albo zamrozimy te kwiaty, ja jednak preferuję suszenie, również możemy się cieszyć tym doskonałym smakiem, ponieważ ten czarny bez, kwiaty czarnego bzu mają doskonały smak. Naprawdę polecam, ponieważ jest to fajna, smaczna sprawa, nie mówiąc już o tych właściwościach, o których mówię w innych materiałach. I kiedy ususzymy, zamrozimy tych kwiatów, będziemy mogli się nimi cieszyć przez długi czas. Więc śpieszmy się, bo niedługo tych kwiatów już nie będzie i będziemy musieli czekać na owoce czarnego bzu. Też doskonały materiał na sok, syrop i wiele, wiele innych przetworów. Ale o tym już są materiały, na które oczywiście zapraszam. Czyli potrzebujemy kilka baldachimów kwiatów, wody, mięty, cytryny, na przykład miodu i mamy doskonały, orzeźwiający napój. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.